Siemanczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na mój kanał. W dzisiejszym odcinku widzimy się w Back 4 Blood, czyli kolejnej grze, którą udało mi się wyhaczyć na Game Passie. Gra kolejna, która dotyczy tematyki zombie. Nie mam pojęcia, czy mamy tutaj grać online, czy offline. Jak kliknę online, to będzie też tryb single player. Chyba nie. Zaraz zobaczymy. Filtr przekleństw. Niech będzie wyłączony, tekstury. No ja bym chciał... Napisy w menu. No chyba nie bez przyczyny to jest powyłączane. Niech będzie chyba... Kontynuuj. Trochę jaśniejsze sobie to zrobimy. Kontynuuj. Akurat jest dobrze. Nie mam pojęcia dlaczego aż tak. Można sobie to edytować. I sobie w trybie online mamy single player. Czy nie? Bo z tego co widziałem, to kiedyś były problemy. Oho. Czyli trzeba wybrać chyba tryb offline, ale też nie wiem, czy przypadkiem mikrofon mi się nie podgłośnił. Nie, akurat jest w porządku. Próba robaka, rozgrywka, talie.
Every time you walk out that safe room door, you begin a run. There's no way back after that. So before you step out that door, here's what you need to know. If you're the party leader, there's a set of crucial decisions to be made before the run even begins. Each unique run is high stakes. If you fail, you and your team can use a continue, but fail too many times, and you'll have to do the entire run over again. Don't be discouraged. Failure is not the end. Unlock cards, edit your deck, and then get back into it. Run out of continues? Just create a new run from your last starting point. A starting point is unlocked by reaching certain designated safe rooms. Looking for a bigger fight? Increase the difficulty of your run. Each difficulty presents its own unique challenges and obstacles. Stronger ridden encounters, deadly hazards, and lethal friendly fire are just some of the hurdles you'll face when you ramp up the difficulty. The higher the difficulty, the more you and your team will need to work together to survive. But with greater risk comes greater reward. Succeeding in harder runs will earn you more supply points to spend on unlocks.
Remember, you're not in this alone, so be sure to invite your friends on your campaign runs. Need some R&R? Leave the game while in a safe room with no penalty and finish your run later. Are you up for the challenge of a nightmare run? Take your friends with you and don't stop slaying until you've reached the end of the road. Now do your job and get to cleaning up those streets.
Poziom trudności to rozumiem. I mamy tak, stwórz serię. Ja bym wolał szczerze dla rekrutów. Z tego co to chyba akt piąty, jak i szósty są chyba tak jakby poza już podstawową wersją gry chyba. Właśnie, wymagane rozszerzenie dzieci robaka, rzeka krwi. Więc musimy mieć to porobione. Tunele terroru.
Walker, Chris, it's good to see you.
Chris?
Mom.
<laughs> Long time no see.
I was beginning to think you weren't coming.
No more freebies, Ren. You want the supplies? You need to put aside your difference with Phillips.
Yeah, I'm done playing soldiers for him. You should be too. Come on, Chris. But don't tell me you're still falling for his BS. Especially after what happened to Jason.
Don't bring my son into this. Look, you know how I feel about Phillips, but he's right about one thing. This is a war.
The general's just clinging to the glory days. There's no chief left to hail to. Not that I'd want to.
Look, I get it.
No, you don't. Okay, we're surviving here. Rebuilding.
Surviving's not enough. We've got to fight.
Now, we don't need to do anything. All right, when was the last time you saw Ridden in any numbers? Hmm?
Move now!
God, I love Mondays.
<laughs> No shit.
Hey, I got this. On second thought.
Welcome to the team.
Powrót diabła, akt pierwszy, chyba chapter pierwszy, odrodzenie, no to wychodzi. Już swoją postać. Oj. Procent obrażeń, fajnie, wytrzymałość, wyposażenie wsparcia, skuteczności leczenia, ofensywa, szybkość przeładowania albo wyposażenie podręczne. Chyba wolałbym Walkera, tak mi się wydaje. Do tego też gra bardzo przypomina mi Left 4 Dead. Nie grałem, bo to jest trochę taka starsza gra, ale akurat widziałem jakieś tam przejścia i bardzo naprawdę podobna.
Let's do this.
Wybierz swoją talię.
Take a moment, people. Let's just assess the situation here.
I said this was a bad idea. Charity begins at home, and this isn't home. Don't even want to think what the general will say.
Rover 2, this is Hope 1. Do you copy?
We're here. Barely.
Need all cleaners back at the Ville. Pronto. Hard copy?
Solid copy.
Hope 1 out.
Well, let's move.
Czemu napisów nie ma włączonych? Rozgrywka to jest to. O, napisy w dialogach krzesicieli, właśnie.
Move out.
What? Do you want a badge?
I'll take this. Need to find a good vantage point.
5 to pewnie.
See how bad it is.
There!
Always helpful.
Wolę akurat karabin, niżeli pompę. Wydaje mi się być chyba lepszym pomysłem. No.
Let's go!
This'll be our little secret.
Na razie muszę przyznać, że naprawdę bardzo przyjemnie się gra, o dziwo.
Just what I wanted. Shit. I'm sorry, Ren. Come on. We need to keep moving.
Gas can!
Target's ahead.
Something there.
Nope. Better in my pocket than on the ground.
Aha, czyli zamiast pistoletu mamy siekierę? Dziwny wybór, ale niech już będzie.
Hey, we survived!
This way.
Tego typu gry jeszcze nie grałem.
What's that?
Już mamy jakieś takie
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
Don't worry.
Oh, thank God. Sorry, but we could really use some assistance. We're pinned down in the old...
Left 4 Deadowe podejście do rozgrywki. Bo nie jak mógłbym to nazwać, taki survival horror trochę?
Fuck.
Stick to the center and you'll be fine.
To jest safe house, czyli chyba zapis. O, tak samo jak w Left 4 Deadzie są rodzaje tak jakby tych elitarnych zombiaków.
You see that? You lose anyone?
Oh, God, you're going to let them in!
Get to the safe room!
No Hoffman, chodź. Sukces. I co dalej teraz? Mogę edytować tą talię kart, bo to mam wrażenie, żeby tak jakby samouczek w pewnym stopniu. Niestety nie mam z kim grać, więc będzie solo na boty. W zasadzie z botami. Punkty zaopatrzenia 61. Postawię kontynuację jedno. Chyba można kontynuować. Nie, na razie się uczę samej gry, bo nie wiem, jak to wygląda. Korytarz krwi, powrót do diabła. Aha, i ten akt pierwszy masz tyle... Aha, czy to są takie dodatkowe obiektywy?
Stinks of piss in here.
Didn't ask you to be here. Best you went. The door's clearly marked. Unless you're buying. Just get what you need and get out. If it makes you feel comfortable, buy two.
Huh. You're up.
O, niepotrzebnie kupiłem dwa.
You need to be prepared out there.
Niech już będzie. A mogę jakoś edytować to? Chyba mogę, ale nie mam na razie dostępnych przedmiotów.
Heading out.
What's that?
Heed that.
Something's not right here.
Aren't you scared?
Aha.
Get to the tunnel!
Ogry.
Gotta have a soft spot. Need to find it.
Walker, watch out!
Jest realna szansa go pokonać, czy to jest taki boss, że trzeba umrzeć?
Reloading!
What is this shit?
Friendly fucking fire!
You okay? Cover me. Reloading. Need to take care of this.
Get down! Running!
See that? Need this.
Need to reload.
Chyba powinniśmy tutaj kompletnie tą sekcję przeskipować i uciec do kanału.
One day, we're not gonna be so lucky.
Tak jak nam mówili. A kompletnie o tym nie pomyślałem, no nie.
Better in my pocket than on the ground.
Over there. Fire in the hole! Not safe to got a fight. Hopefully, it all. Watch out! Stinger!
Reloading.
Man, that must really hurt.
W Left 4 Deadzie pamiętam, że te zombiaki miały różnego typu umiejętności.
This way. Just what I want.
Na przykład jeden był taki tankowny i szarżował. Inny to była taka wiedźma, która ich chyba przyciągała.
Look there.
Now hold on a second.
Soon, I'll be able to do this with my eyes closed.
Appreciate it.
It'll be a relief. Here, take this. Ammo over here.
Ależ dziękuję. O. No, serio, to takie trochę słabo bym powiedział.
Reloading.
This won't hurt much.
Always helpful.
You'll need this. Got ammo?
Thanks, Carly.
Mam nadzieję, że jak dochodzimy do safe house'u, wtedy życie nam się odnawia i zapisuje nam grę. To jest najłatwiejszy poziom trudności, więc mam nadzieję, że chociaż takie ułatwienie nam dali.
Need that.
Propane tank.
The General was right to take the fight down. Too many civvies scared to pick up arms and follow through.
Oh boy!
Watch your aim.
Trying to get yourself killed?
Reloading! Ammo here.
That's the leftover. Ooh.
Leftovers here!
Hoorah! Come to Papa. I'll take this.
There.
Masło orzechowe.
Whew. I thought we were gonna buy it that time. Or at least you were. Finger!
Reloading!
Water! Need some air here.
Yes, can. Ammo pack.
Holy tamale, please tell me that's the same one.
32, motherfucker!
Want to dance with the devil?
As soon as I finish reloading.
You're a thief.
Reloading.
Czyli tak czy siak trzeba było z nim stoczyć pojedynek. Chociaż dobrze, trochę mu obrażeń zadaliśmy.
Time to die.
Chyba w te bąble dostaje najwięcej.
Water incoming!
Just a little bit further.
Nie no, tego typu gry to musi być karabin maszynowy. Jeszcze automatyk najlepiej.
Not far. There's a passable route over Washington Bridge.
One final push is all we need.
Please, don't say that word, man.
What word?
Nie wybucha.
Final, it's got such a finality about it.
Done for now.
Gas can.
You can reload!
Look, you bloody shot me!
You okay? Better in my pocket than on the ground. Huh, what do you know?
Udało się, ale nasza ekipa na to że przeszła automatycznie, no bo to są boty, więc chyba nie trzeba aż tak dokładnie o nich dbać. Trochę zabiliśmy przeciwników. Alokowane za to karta zbieranie żarcie, tytuł czyściciel i nie doczytałem. Punkt zaopatrzenia 61. Udało się. Zdeponowane czaszki. Aha. Dokonania, tytuł czyściciel. Pociąg bólu. Dobrze, wydaje mi się, że chyba tyle na ten odcinek starczy, bo to jest na razie taki testowy. Zobaczymy, jak to wszystko się mniej więcej dzieje i muszę przyznać, że naprawdę grało się fajnie, no i niestety nie było zapisu, ale dobrze, powrót Diabła 1.3. Jest ten akt pierwszy na tworze, że jest całkiem długi. Pokonaj bossa i kończ poziom, aby zdobyć takie i takie, czyli kolejny problem będzie z tym cięższym przeciwnikiem, ale dobrze, póki co dokończymy ten odcinek, siemka.